Cześć, mam na imię Agnieszka i witam Was w kolejnej odsłonie cyklu Bibliotekarz Poleca. Dzisiaj y, przychodzę do Was z recenzją, a właściwie z poleceniem y, mojej y, ulubionej książki, jaką jest Forrest Gump autorstwa Winstona Grooma. Moi drodzy, dla mnie, osobiście dla mnie jest to najzabawniejsza, a jednocześnie niesamowicie wzruszająca y, powieść. Y, muszę się Wam przyznać, że wracam do niej raz na jakiś czas. Bohaterem tej książki jest tytułowy Forrest Gump. Bardzo sympatyczny, ale niezbyt mądry człowiek. Często jest wyśmiewany z powodu posiadania niskiego ilorazu inteligencji. Na kartach tej powieści wspólnie z Forrestem przeżywamy całe mnóstwo przezabawnych, a niekiedy wydawać by się mogło, że aż nieprawdopodobnych przygód. Natomiast, moi kochani, mimo ułomności Forrest e, osiąga w swoim życiu bardzo wiele sukcesów. E, zarówno w życiu prywatnym, jak i w życiu tak zwanym e, zawodowym. E, natomiast o tym, moi kochani, musicie przekonać się sami, e, czytając tę książkę. Ja zdradzę Wam tylko, iż na przykład e, Forrest zostaje astronautą oraz milionerem. Moi drodzy, powieść ta udowadnia nam, iż nie trzeba być wybitnie inteligentnym, genialnym i super przystojnym, żeby zdobyć w życiu yy, to, o czym się marzy. Yy, Ja ze swojej strony pewna jestem, iż znacie tego bohatera z filmu, z ekranizacji, yy, gdzie w rolę Forresta Gumpa wcielił się yy, znakomity Tom Hanks. Natomiast powiem Wam, że czytany Forrest, a oglądany Forrest to są dwa różne dzieła. Oba są znakomite. Natomiast ja polecam osobiście książkę. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do Miejskiej Biblioteki Publicznej w Dąbrowie Górniczej po jej otwarciu. No i jeszcze jedno, moi drodzy. Jeśli jesteście ciekawi kolejnych losów Forresta Gumpa, to Gump i spółka na Was czeka. Do zobaczenia.